Pokażę, jak przygotować sałatkę z pieczonej gęsi z marynowaną gruszką i śliwką. Oto składniki do przygotowania tej potrawy. Mięso z pieczonej gęsi, marynowane gruszki, śliwki i dynia. Pestki słonecznika i dyni. Rukola, krupnik, oliwa, olej do smażenia, pieprz. Ta sałatka to pomysł na wykorzystanie pozostałych kawałków mięsa po pieczonej gęsi. Mięso oddzielam od kości, kroję na kawałki o wymiarach mniej więcej 1 cm. Na patelni prażę pestki słonecznika i dyni. Teraz czas na podsmażenie mięsa. Podlewam je krupnikiem, czyli miodowo-korzenną wódką. Flambiruję, co wymaga dużej ostrożności i odrobiny wprawy. Trzeba chwilę zaczekać, aż mięso przestygnie. Kroję marynaty, usuwam pestki ze śliwek. Teraz łączę wszystkie składniki. Dodaję oliwę i dokładnie mieszam, aby różne smaki przeniknęły do całej potrawy. Sałatka gotowa. Gęsina na świętego Marcina. Smacznego!